Jest tylko takie na
No, już? 3 sekundy, co ty?
Zaczynamy z pozytywną energią. <laughs>
O nie, wywaliło mnie! <laughs>
Żartujesz!
No co to ma być?
AngularPlay zaprasza was na odcinek, subskrybuje go każdy z nas.
Hej, cześć, witajcie w pierwszym odcinku z Hide and Seek. Dzisiaj ze mną jest Roger, RkRification. Dzień dobry.
Cześć, RkRification Roger, to jestem ja i witajcie w Hide and Seeku.
Dobrze, i czekamy tutaj na tą arenę, czy gdzie?
No, tutaj czekamy już w sumie 160 sekund, ale jak zaraz dojdzie więcej ludzi, to to się będzie systematycznie zmniejszać, więc nie wiem, czy ty robisz cięcie, czy czekamy.
Dobra, jesteśmy, my tutaj rozmawialiśmy o sprawach biznesowych przez ten czas, jak było cięcie, ale ty, czym ja jestem? Aha, dobra. Szukasz płotem.
Czym jesteś? Czym jesteś?
A ty pewnie szukasz. <laughs> Jaki cham.
Aha. Nie, nie szukam, nie szukam, serio.
A to ty czym jesteś?
Nie powiem ci.
No czemu? No przecież... A, no dobra. To po co ja ci <laughs> mówiłem?
<laughs> Taka podpuszczka, jakby mnie zabili za szybko, ale w sumie to nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, gdzie się schować.
Czekaj, czekaj. O nie! Oni już szukają. Nie, no, tak, nie. Po co? Czekaj, no. Jezu, no wejdź tu. Ja tu gram ogólnie tak z trzeci raz w Hide and Seeka, tak całego. Roger tutaj już dłużej grał.
Ja kokszę, ja mam tutaj 7000 tokenów, już ponad kompletnie wszystko. No, kupiłem sobie kompas i jeszcze mi zostało.
Kompas? Po to. Aha, no ten.
Do wybierania bloczka.
Aha, no. O nie.
No.
No to ja sobie potem napiszę o rangę youtubera i będę miał więcej rzeczy.
<laughs> Spada, ja też chcę rangę youtubera.
Aha. Od ilu tu dają? 50 tysięcy?
Oj, nie wiem, chyba 100.
Oho!
Chyba 100.
Ja im dam 100.
Ile ci brakuje do 100?
27.
No to słuchaj, to jest tu tydzień.
Dobra, to tydzień.
<laughs> To jest tydzień, jakbyś się postarał.
Zrobi się...
Nagraj, słuchaj, coś z PewDiePie'em i tyle.
O, no, znaczy no chciałem ze mną nagrywać, ale to nie ma widzów w ogóle, to co będę tym.
Dokładnie. No słuchaj, do mnie też, on jest w ogóle zdesperowany, wiesz, napisał do mnie PewDiePie i mówi, no coś tam, coś, fajny kanał masz, nagraj coś.
No wiem, że nie idzie mu niby, ale wiesz, taka sytuacja.
No. Dobra, mamy mieczyki.
Aha, no faktycznie. Dobra, to ja tutaj już obok mnie chodzi Defrom, czy jakoś tak.
Żartujesz, Defron koło ciebie chodzi?
No.
Koło mnie też, gdzie ty jesteś?
W takim... O, jeszcze idzie.
W takiej hali.
No, ale w takich... O, no, no właśnie. Czaisz, nie?
A teraz widzisz jakiegoś Shield 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9.
Znaczy, przeszedł, on przeszedł, tak, on jest trochę dalej już. Tak naprzeciwko mnie, tak dalej.
No, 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 no. Ej, to my jesteśmy gdzieś blisko siebie.
Emocjonujące.
Dokładnie. Teraz gdzie ty jesteś?
Tam, gdzie mają być fajne. Ale musieli się postarać ludzie, żeby zbudować, nie? Ładnie to zbudowaliśmy.
Tak, pięknie. No to 3 godziny roboty.
No i widzicie.
<laughs> My to narysowaliśmy w Paincie.
A potem to się czymś tam wykleiło.
Dokładnie.
Sharpness 1. O, mam tego. Jeszcze tu mamy item z masakry.
Ej, dobra, słuchaj, czy gdzieś koło ciebie biegają jakieś schodki?
Znaczy blok drewna. <laughs> I ten shield.
Fuck, fuck.
I ten shield tu biegnie.
Nie, to właśnie koło mnie przebiegł Defron.
Defron i Vincent. Znaczy tak. O nie, shield, znaczy ten koleś mi tu biegnie, ten shield.
Vincent. Shield 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 to na pewno ten sam?
Na pewno 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Taka sytuacja. I on tu biegnie obok mnie.
Biegnij, Angular!
Nie, czekaj. Tak, ja to stoję.
Biegnij!
On ma 19 HP, dobra, 20. Żyjemy. Przeżyjemy. Przeżyjemy.
Angular!
Chyba ty.
<laughs>
No nie, koleś mi tu biegnie.
O, widzę Chili. Ojej, ale ja mam dobrą... O kurde!
Co?
Nie miałem dobrą kampę, ale tak się emocjonowałem, że przez przypadek nacisnąłem spację i podskoczyłem.
<laughs> Skacze się z radości po prostu.
<laughs> No. Ale oni są głupi. Ja jak zazwyczaj szukam, to klikam praktycznie we wszystko.
No tak jak...
A oni tylko chodzą i na wzrok to biorą.
No. Ale...
Może im podpowiedz, słuchaj, że tutaj chodzi o to, że właśnie my nie wyglądamy jak ludziki, tylko jak klocki.
No tak samo. Nie wiem, czy tu koleś jest obok mnie. Tutaj jest ten... No, jak to się nazywa ten klocek taki... Stone brick.
No.
I ten. No i nie wiem, czy to koleś, czy tylko sobie stoi klocek, tak chamsko stoi obok mnie.
<laughs>
O nie, idź stąd, idź stąd, nie, nie, proszę, nie tutaj, nie tutaj. Nie!
A, to ja wiem, gdzie ty jesteś. Wiem, widzę cię, uciekaj.
<laughs>
Widzę cię, widzę cię. Ej, tu jestem ja, tu jestem ja.
Gdzie, gdzie?
Za tobą, za tobą.
On biegnie, weź go tam strzel.
O shit! Ej, przez ciebie!
<laughs>
Przez ciebie straciłem kampę.
To po co się ruszałeś? Dobra, czekaj.
O nie!
Nie, nawet nie wiem, czy sprintuję. Ej, tu jest drugi.
Koleś obok mnie biega. Fuck.
Nie!
A. Nie, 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 nie.
Zabili mnie. Żyję.
Idź, wyjdź, wyjdź. No fuck. Przez ciebie.
Chłe, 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 tu jestem.
Cześć.
Cześć.
A jak wychodzimy z tym?
<laughs> Cześć. Zaraz. O! Angular, dobra. Gdzie jesteś?
No czekaj, bo mnie jeszcze nie wypuścili. Ej. A, wypuścili mnie, dobra.
A, okej.
Dobra, no.
Dobra, to ja biegam z tobą.
O nie! Jestem, nie powiem. Nie powiem teraz, dobrze, jesteśmy tu. Co to za shipy tu są? Znaczy, te statki, żeby nie było, nie? <laughs> Żeby nie było, że o coś innego mi chodzi.
Ej, nie wiem, co to jest za mapa. W ogóle nie wiem, co to jest za mapa.
Ja też. Znaczy ja nigdy nie wiedziałem. Ej, kowadła jakieś obok mnie tu chodzą.
To możliwe, że to nie byłem ja, bo ja nie jestem wcale kowadłem.
To jesteś słaby po prostu. Kowadła są pro.
A co, jesteś kowadłem?
Może?
Nie no, powiedz, czy jesteś kowadłem.
No ty powiedz, czym jesteś.
Kowadłem, a ty?
Kowadłem, a ty?
No kowadłem, serio, jestem kowadłem.
Ja też.
Naprawdę?
No.
<laughs> Spoko.
I zaraz pewnie mnie ktoś tu znajdzie.
<laughs>
Bo w takim dziwnym miejscu się. Też tu są kowadło jedno, ktoś się schował.
Kto się koło ciebie schował?
No, koleś w rogu jakiś.
To jesteś ty?
Nie wiem.
Ja jestem na statku.
No, wszyscy jesteśmy na statku.
A bo to jest... A, bo to jest taki duży statek! Ja myślałem, że to jest jakiś hotel czy coś.
Hotel na morzu. Nie, idzie koleś, fuck. Dajcie mi miecz, chociaż.
Jeszcze 2 sekundy, jedna... A nie, jeszcze 10 sekund.
Ty, ruszyłem się i mnie widać. Nie, nie, nie. Widział mnie chyba koleś.
<laughs> Give me sword now!
Widział mnie.
<laughs> Ktoś napisał na czacie, give me sword now.
Nie!
Angular.
O, dobra, skoczyłem do wody, do wody. W wodzie jestem.
Kto do ciebie mówił Angular?
Fuck, idą. Pingwin. Angular.
Angular.
Bo on wiesz, to ma. No fuck. O, dzięki. Knockbacka mi dał. Knockbacka.
La la la, tu uciekasz w wodzie?
No. <laughs> Let go at mnie goni, chopie.
A, widzisz, patrz, ja tutaj cię będę bronić. Chodź, zabijemy go.
Ale uważaj, uważaj, bo ich... Dobra. A ich dwóch jest.
Dobra, zabijemy go.
No, ej, <laughs> nie.
Dajesz, dajesz, dajesz. O Jezu, trzeci! Sparta!
Uciekaj. Dobra, spokojnie.
Patrz, jeszcze bookshelf nam pomaga.
Dawaj od tylca i... Patrz.
A!
<laughs> O stary! Sparta!
<laughs> Nie, co on robi?
O nie!
Nie! Dobra, spokojnie, zginąłeś. O nie, tak być. Tylko mnie nie bij, bo wiesz.
Nie, nie, spokojnie, wcale na pewno zaraz mnie tam nie będzie.
No, mam taką nadzieję.
<laughs>
O, się poganiają za mną. Wiem, wejdę na te drabinki i będę ich spychał, może to coś da.
No, to ci faktycznie może coś dać.
Ale nie idźcie tak szybko.
Zakładając, że żaden z nich nie zna twojej taktyki, a ty właśnie ją wyjawiłeś. Chłe, chłe, chłe.
Co za ham.
Tylko ja nie wiem, który to był statek. O nie, spadłem do wody.
Jesteś słaby. Nie wiem, gdzie oni są tu.
Jesteśmy wszędzie. <laughs> Co ty?
Nie, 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 nie.
Co ci się dzieje?
Jest. <laughs>
Jakby powietrze z ciebie schodziło, słuchaj.
Fuck.
Zginąłeś?
No, ale parę sekund się utrzymałem na tym statku.
No nie, ja cię chciałem zabić.
Jest dobrze. <laughs> Powietrze. Dobra. No, dobra. Teraz giną wszyscy, którzy nie byli tego warci.
La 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 la.
La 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 la.
La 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 la.
La la.
La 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 la. Angular, robimy nowe piosenki, co?
No.
Ty powiedz w ogóle w odcinku, że mają mnie subować. Proszę.
Chciałem powiedzieć subujcie Angulara. Subujcie RkRification, to o, co tu, no, ręką pokazuję, ale to bez sensu.
To ja.
To, co tu teraz się wyświetla, kliknijcie. Subscriber, subscribe, subscribe.
<laughs> Tak.
One direction, to.
To będzie więcej piosenek z Angularem.
Co wyzywasz?
Nie wyzywam, chyba ty.
No chyba ty.
<laughs> Chyba ty, Angular.
No chyba ty. Dobra, kto tu jest? Nie widzę tutaj nigdy. Znaczy...
Lolololo. Ja też w ogóle nie umiem nikogo znaleźć. Dzisiaj jestem taki trochę... A, może ja dlatego nie umiem nikogo znaleźć, bo spamuję. <laughs>
Czym spamujesz?
No, mieczykiem. I po prostu jak spamuję się mieczykiem, to...
Ja myszką ruszyłem i mnie ten. I mnie odnaleźli. Znaczy nie odnalazł mnie, ale prawie. No to uciekłem i do wody.
Nie odnalazł mnie, ale prawie. To uciekłem.
<laughs> No bo już wszedł tu, no to co? A spadłem, fuck.
Jak spadłeś?
Ze statku, z rufy.
Z rufy?
Lufy.
Ale zepchnął cię ktoś chowający się?
Nie, sam zepchnąłem się. Nie, sam zepchnąłem się. Ej, co to za drabinka? Co to za drabinka jakaś niewidzialna? Czy drabinka widzialna, ale coś tam gdzieś tam.
Co powiesz, Angular, o nowym sezonie Masakry?
Powiem ci, na razie mi się na tym sezonie najlepiej gra. Na tym, znaczy najlepiej mi się grało na pierwszym, na drugim i na tym. Na pierwszym dlatego, że w ogóle <laughs> pierwszy raz tam byłem. Wiesz, o nie, wyszliśmy.
Nie.
Co to ma być?
No.
No ale nie dali mi dojść do słowa.
Na tego i... Aha, dobra. Cześć, witajcie!
Ale przecież ty...
Jesteśmy już na arenie. <laughs> Wrócimy do tego później.
<laughs> Dobrze.
O nie! Ty!
La.
Co to ma być? Jestem z tym.
Czym?
No, jestem... No, co ty? No, Seekerem, znaczy... No, Seekerem. Gdzie ja chodzę?
Serio?
No.
Jesteś seekerem?
Nie, czym jesteś? O, gonię piston. Znaczy nie, ja podążam za nim po prostu.
Tak, tak, jasne.
Wcale go nie gonię.
Mhm, tak.
Cześć, cześć,
O nie, słyszę, że kogoś bijesz. Ty potworze.
Nie.
<laughs>
To, ale to nie ja, dobra, to nie ja, dobra.
No dobra, okej, ale nie zabijesz mnie?
Nie wiem, jak będziesz grzeczny.
<laughs> Nie wiem, nie wiem. A, nie zabijaj mnie, to jestem ja, proszę cię, daj mi szansę. <laughs> Nie, ej, piecyk jest czarny, słuchaj.
A tu jest klocek jakiś.
Piecyk jest czarny i to jest rasizm.
Dobrze, przepraszam. Jaki czarny? Szary jest.
Ej, zobacz, Seeker has killbot, fuck you. <laughs> A, masz killbota?
Killbot WTF. Oczywiście.
Ale mam kampę!
No, no.
Ale mam kampę!
No. O, zabiłem kogoś. A to jest Jest!
Nigdy mnie nie znajdziesz.
Drugiego pistona.
Nie ma opcji, słuchaj, nie znajdziesz mnie.
Jak nie?
Nigdy.
Jak?
Nigdy będę tu siedział do końca czasu.
Jesteś pewien? Ja tu już nie wiem kogo, ile bije osób, ale trochę bije. Czaisz.
Ej, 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 Angular!
No.
Nigdy mnie nie znajdziesz.
Mam nadzieję.
Chyba ty. <laughs>
No bij się! Czemu nie bijesz? Jest, dobra.
A, ty konia!
Cicho, nie zdradzaj. Nie zdradzaj szczegółów. Co tu będzie?
Oj, a mieliśmy, słuchaj, kontynuować rozmowę o kwadratowej masakrze w ogóle.
A! <laughs> Właśnie. O, jest piecyk.
Tak. I powiem ci, że mi się, wiesz, z perspektywy widza też najbardziej chyba pierwszy sezon podobał. Później drugi i w sumie te sezony, które były na teamy, nie? To one mi się akurat tak średnio podobały.
Na czym?
I na teamy, na drużyny.
A, na tiny usłyszałem, dobra.
No. A jeden chyba był na Skyblocku, nie?
No, trzeci był na Skyblocku, czwarty był taki normalny, coś w stylu tego, co teraz jest. No i piąty był właśnie na teamie.
Mhm.
Wiesz, grałem tam dosyć długo, ale wolę jednak ten, nie? Jak jest właśnie teraz, tak jak teraz.
Aha. No rozumiem, a w sumie wiesz, no na modach się gra ciekawie, bo na modach zawsze jest czym zaskoczyć, nie?
No i mi ostatnio golem puchaty rozniósł, ale to nic.
Co no?
Golem puchaty?
Przed pół chaty mi rozwalił.
Puchaty, ja zrobiłem puchaty golem. <laughs> Ja sobie wyobrażam, właśnie oglądałem u SKKF-a odcinek i ja się pytał, czy są golemy, czy są mutanty z króliczków. I tak sobie myślałem, że to jest właśnie puchaty golem. <laughs>
<laughs> O Boże. O, tu jest klocek. Nie, to chyba nie.
O ja. O Jezu, <laughs> aż mnie boli głowa z tego śmiechu.
Puchaty golem, o tak.
A jaki...
No co?
Ej, przeniosło mnie gdzieś.
No.
A nie, zabili mnie, tylko nie zauważyłem. <laughs> A nie, zabili mnie, nie zauważyłem, bez jaj.
To faktycznie dobra kampa faktycznie.
A to ty mnie zabiłeś?
Nie, znaczy nie wiem, możliwe.
Na dworze byłem.
No, to kogoś zabiłem.
Tak koło budynku, tak piecyk schowany.
Znaczy biłem. Znaczy nie, biłem jakiś piecyk, co leciał, ale nie wiem czy ten.
Nie, to ja stałem w miejscu, bo się śmiałem i nie zauważyłem, że ktoś mnie bije.
Ja biłem jedynie klocka, co był na dworzu i bookshelfa i piecyk, ale to oni ganiali. A klocek tu właśnie jest, ale cały. Dokładnie taka sytuacja nastąpiła.
Cały klocek, tak.
Tak.
Taka sytuacja.
Znaczy pół, w sumie jego pół, bo to jest pół blok, ale...
Tak, pół klocka, tak.
No, dokładnie tak.
Cały klocek. Jaka jest różnica między pół klocka a całym klockiem?
To, że ten ma słabszą głowę i pije tylko pół.
<laughs> Później stawia mniejszego kac klocka.
Dokładnie, dokładnie.
<laughs>
Hop, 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 hop.
O ja.
Which w hich one do s every one here.
Ej, w ogóle nie wiem, o co chodzi, bo mi też zawsze piszą, że mam kill aurę albo coś, a ja po prostu większość mapek tych starszych to znam na pamięć i nawet w tych różnych, wiesz, kompilacjach, że tam, wiesz, czasem się zmieniają miejsca do chowania.
Ja też nie. No. Ale ja nie rozumiem. Biegłem za dwoma typami i ten killaurę, no. Bo <laughs> nie schowali się.
No, ale to właśnie, wiesz, do mnie tak piszą często, że o, ja mam kill aurę, bo na przykład mi się zdarza w przeciągu pierwszych, tam nie wiem, 2 minut gry zabić 15 osób.
No tak, no ja też trochę tak z 8 osób gdzieś się zabiłem, tak myślę przynajmniej. Przynajmniej tylu biłem gdzieś.
No, ale to jest dobrze, bo wiesz, za każdą zabitą osobę masz tokeny, nie?
No, ciekawe ile. O nie, dobra.
O, spadłem pod mapę znowu.
<laughs> Dobra, tak więc dzięki serdeczne za oglądanie tego dziwnego trochę odcinka. Zapraszam do subskrypcji tego kanału RkRification. Macie w opisie i w ogóle tutaj gdzieś też. No, taka sytuacja. Tak więc
A ja dziękuję, bo ja chcę mieć suby.
nie chcę mieć.
<laughs> Chyba ty.
No, chyba ty. Kto w tych czasach ma suby? Kto w to gra? Proszę cię.
<laughs>
Dobra. Tak więc papa, pożegnaj się.
Na razie, trzymajcie się.
Chyba ty.